Zarząd Grupy Azoty ZAK S A przekazał Powiatowej Straży Pożarnej w Kędzierzynie-Koźlu specjalistyczny ponton. To, jak mówi prezes zarządu Paweł Stańczyk, część misji firmy, do której należy wspomaganie lokalnej społeczności, a także służb zapewniających bezpieczeństwo.
Po pierwsze, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo i, i zdrowie to priorytety naszej firmy.
W związku z tym, że jak mówi prezes Stańczyk, spółka Azoty ma swój szczególny charakter, współpraca Straży Pożarnej i firmy jest bardzo bliska i trwa nie od dziś.
Uznajemy, że potrzeby Państwowej Straży Pożarnej to są nasze własne potrzeby.
Tak, zgodzę się, zgodzę się w pełni z, z opinią pana prezesa, że nasza współpraca Państwowej Straży Pożarnej ze spółką jest na bardzo wysokim poziomie.
Po konferencji przyszedł czas na pokaz i więcej detali technicznych.
W, w komendzie jednostki pływające, inne jednostki, cięższe jednostki pływające posiadamy i właśnie brakowało nam te, tego, tego pontonu, który świetnie e, pasuje nam do tego, żeby podejmować działania w takich miejscach przygodnych, trudno dostępnych, wodowanie, a jednocześnie skrócenie czasu jak gdyby dotarcia do poszkodowanego. To, to jest absolutnie, absolutnie najważniejsze w naszych działaniach, no bo, bo to stanowi o życiu ludzi.
Scenariusz pokazów to pomoc dwóm osobom w wodzie.
Tu mamy dwie osoby poszkodowane. Jedna dwójka płynęła na kajaku, tak teoretycznie. Jedna osoba jest właśnie na wodzie, się unosi, będzie krzyczeć, wołać pomocy. I druga osoba, no niestety gdzieś jest pod wodą, więc musimy z jednej strony zacząć taką e, początek, czyli ratownictwo specjalistyczne na poziom podstawowy, czyli, a później już bezpośrednio wejdzie już specjalistyka taka głęboka, czyli nasi płetwonurkowie jako część grupy ratownictwa wodnego C O Opole.
Nurek roboczy przy obiekcie. Gotów do zanurzenia?
Gościem pokazu był wojewoda opolski Sławomir Kłosowski, który nie ukrywał zadowolenia ze współpracy spółki z służbami ratowniczymi.
Czy ja zawsze namawiam do tego, ażeby ten, kto ma możliwości, a Grupa Azoty akurat ma takie możliwości, ażeby wspierać służby państwowe, te służby, które ratują życie i zdrowie ludzi, a Straż Pożarna no nie, w sposób niekwestionowany jest na pierwszym, na pierwszej linii ratowania życia i zdrowia ludzkiego. Tutaj akurat zdarzyła się taka okazja, że pojawiła się szansa na zakup tego pontonu. Pontonu, który, jak panie widziałem, może dotrzeć wszędzie i w sposób bardzo szybki uratować życie ludzkie. A ponieważ Opolszczyzna, no to w dużej mierze akweny wodne, a tutaj Kędzierzyn-Koźle zwłaszcza, to taka opolska Wenecja, można by było powiedzieć, z tymi swoimi kanałami i Odrą.
Także on jest tutaj potrzebny no, najbardziej chyba w województwie opolskim, ale jak rozmawiałem z panem komendantem powiatowym, strażacy zawsze się wspierali. W związku z tym na pewno ten ponton będzie wykorzystywany również w Opolu. Strażacy lubią się dzielić, także będzie on służył miesz- mieszkańcom całego województwa opolskiego, bo jest rzeczą, no jak mieliście Państwo okazję się przekonać, jest rzeczą naprawdę potrzebną i szybko można go użyć, krótko mówiąc. A w takich przypadkach, kiedy zwłaszcza jesienią czy zimą dochodzi do jakichś zdarzeń typu wypadnięcie gdzieś tam, czy, czy, czy yy, nie wiem, podtopienie osoby, no liczy się każda minuta, no bo temperatura wody jest niska, temperatura powietrza jest niska. Tutaj może dojść do bardzo szybkiego wychłodzenia organizmu i śmierci, krótko mówiąc, także im szybsza reakcja, a ten ponton daje możliwość takiej szybkiej reakcji, tym lepiej.
I oby służył strażakom jak najdłużej i był wykorzystywany jak najrzadziej.
Osoby można dodatkowo jest no, na cztery duże osoby, więc tam jest ponad trzysta pięćdziesiąt kilo wyporności, więc no, nie ma tu kłopotu żadnego, że, że cokolwiek się stanie, jest to bezpieczne. Jeden ratownik skoczył, będzie podchodził do osób poszkodowanych.